Przyjeżdżam tu od wielu lat, mam tu bardzo dużo znajomych z branży i nie tylko, więc to jest świetna okazja do tego, żeby się spotkać, wymienić aktualną sytuacją na rynku, poznać nowe osoby, dowiedzieć się czegoś ciekawego też od osób, które prezentują właśnie swoje dokonania czy swoje poglądy, więc aktualizujemy informacje, wymieniamy się tematami.
To jest po prostu niesamowita atmosfera, ludzie, wiedza, kontakty.
Nawet wczoraj była u mnie koleżanka, którą natychmiast namówiłam na członkostwo w Mieszkaniczniku oraz na kongres i dzisiaj Sylwia jest z nami.
Przede wszystkim mnóstwo merytorycznej wiedzy. To, że ona jest nie tylko na spotkaniach, na kongresie, ale też później na stronie internetowej, w materiałach, to jest jakby wiedza dla ludzi zajmujących się inwestowaniem w nieruchomości, czy w tym konkretnym przypadku inwestowaniem pod kątem wynajmu. To jest kluczowa sprawa. Dostęp do tej wiedzy, dostęp do ekspertów jest najważniejszy, żeby nie popełniać błędów, żeby działać i inwestować to z sukcesem.
Jako osoba pracująca w branży nieruchomości jestem pośrednikiem, jak również prywatny inwestor, przedsiębiorca w mieszkania pod wynajem. Uważam, że jest to świetne miejsce do tego, aby zdobywać wiedzę od doświadczonych osób i wymieniać się również kontaktami z nowo poznanymi osobami.
Już dawno nie było tak zorganizowanego, fajnego spotkania, ogólnie takiego na żywo. No i brakowało tylu ludzi, tylu kontaktów, tylu nawet uśmiechów. Widziałem ludzi, których nie widziałem praktycznie 2 lata i bardzo miło się spotkać. Kongres jest coraz większy, jest coraz więcej ludzi, coraz lepsza atmosfera. Dlatego polecam przyszłościowo również innym osobom, żeby się wybrać.
Na tym rynku, na rynku nieruchomości dopiero zaczynamy od 2 lat. Jestem, myślę, że jednym z młodszych uczestników tutaj i na pewno dużo wskazówek, dużo jakichś cennych takich uwag dla mnie w szczególności najmu krótkoterminowego, również deweloperki. Zapisałem się ostatnio na kurs tutaj na szkolenie dla deweloperów. No i właśnie te takie małe wskazówki, które naprawdę na dłuższą metę mi się wydaje, że są bardzo ważne w podejmowaniu decyzji, dokładnie.
Więc po pierwsze mam możliwość mieć bezpośrednie informacje z wielu segmentów rynku, z którymi ja nie mam na co dzień bezpośredniego kontaktu. Mogę trzymać rękę na pulsie i wiedzieć, jakie są trendy i tak naprawdę poznawać ludzi, którzy są liderami, ja bym powiedziała, innowacyjności i wręcz kreują pewne trendy czy tendencje rynkowe.
Ale mamy też możliwość obcować z osobami, które trzymają puls nie tylko na krajowym rynku nieruchomości, ale również na światowych trendach, tak jak mieliśmy dzisiaj okazję posłuchać wystąpienia Jacka Kubraka.
Mam dostęp do ekspertów, do ludzi, z którymi mogę zrobić wspólne biznesy, bo również robiłam deale właśnie z członkami Mieszkanicznika. Mam dostęp do spotkań regionalnych, tam są wykłady bardzo ciekawe. No i oczywiście integrujemy się i nawiązujemy jeszcze ciekawsze relacje, które później się po prostu monetyzują.
Przede wszystkim jest to networking, jest to fajna grupa ludzi, gdzie można dokonać wielu wspólnych transakcji. Tak naprawdę poprzez networking ja zbudowałem swoją pierwszą firmę deweloperską, gdzie większość udziałowców jest poprzez takie właśnie spotkania, relacje. No i pierwszy projekt, 5 domów w zabudowie szeregowej, fajnie wyszło, wszystko sprzedane.
Dla mnie, jako dla inwestora, jako dla właściciela mieszkań na wynajem i także prowadzącego firmę, która się tym zajmuje, to jest ogromna wartość wyrażająca się głównie w tym, że tam są ludzie, tam jest wiedza, tam jest wiedza ekspercka, kontakty, można konfrontować różne pomysły, różne idee i przede wszystkim taka systematyczność to jest nie do zastąpienia.
Przygotowaliśmy specjalny program dla właścicieli mieszkań pod wynajem i mamy ofertę zarówno, która jest dedykowana dla samego właściciela wynajmującego, jak również drugi wariant oferty dla najemców, o czym bardzo często też, do czego zobligowani są właśnie umowami najmu na lokal.
Od flipów, podnajmy, kamienice, deweloperka, wszyscy są w jednym miejscu.
Zrobiliśmy oprogramowanie do weryfikacji najemców. No i jest to taka duża nowość na rynku polskim, który jest w takim etapie rozwijającym się, więc dzięki temu, że jesteśmy partnerem Stowarzyszenia Mieszkanicznik, mamy dostęp do ludzi, którzy są pionierami tej branży i możemy z nimi bardzo szybko udoskonalać naszą usługę i sprawiać, że przydaje się im coraz lepiej.
Przy okazji gotowe projekty, pomysły biznesowe, podpowiedzi, wskazówki. Generalnie bycie członkiem stowarzyszenia jest naprawdę taką wartością dodaną.
Stowarzyszenie Mieszkanicznik to przede wszystkim ludzie, kontakty, bardzo fajne biznesy i nauka.